Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Łukasz Piątek, jestem dziennikarzem Kroniki Beskidzkiej. Ponieważ w najbliższy czwartek Święto Zmarłych, czyli początek długiego, a w każdym razie przedłużonego świątecznego weekendu, Kronika Beskidzka, najnowsze wydanie naszego tygodnika ukaże się już jutro, czyli w środę. I dlatego już dzisiaj z Państwem się spotykam, pragnąc zachęcić do sięgnięcia po najnowszy numer naszego tygodnika. W tym czasie nadchodzącego Święta Zmarłych, nie sposób odejść od tej tematyki. Krzyże, nagrobki i płyty w górach. Beskidzkie miejsca pamięci. Wybraliśmy się z aparatem fotograficznym w te miejsca, bo takich miejsc na naszym terenie jest bardzo wiele. To ciekawe miejsca i pamięci, i mogiły, które są w miejscach, które były świadkami dramatycznych wydarzeń, często związanych z działaniami wojennymi lub z tym, co działo się tuż po wojnie. Najlepiej zwiedzać je podczas pieszych wędrówek po górach samemu, no ale jeżeli ktoś nie miał sposobności, to w taką wędrówkę zaprasza go Kronika Beskidzka, najbliższa. Można sobie te wszystkie miejsca zobaczyć i ewentualnie zaplanować ich odwiedzenie w przyszłości. Dalej pozostajemy przy tej tematyce. Bialska nekropolia. O cmentarzu w Białej, który od 222 lat służy miastu. Ciekawy historyczny tekst i wspaniała, wspaniała podróż w przeszłość, no bo przecież cmentarze, nekropolie to kawał historii każdej społeczności. Tak jest i w przypadku Bielskiej nekropolii. Zmieniamy temat, proza życia. Biegli zbiegli. Sprawy w sądach leżą, bo lekarze nie chcą być biegłymi, wykonywać tej pracy. Jest chyba źle, skoro prezes Bielskiego Sądu Okręgowego w dramatycznym piśmie zwrócił się do działających na Podbeskidziu właśnie placówek szpitalnych o pomoc w pozyskaniu lekarzy, którzy chcieliby wykonywać pracę biegłego sądowego. Cóż, dlaczego medycy nie garną się do tej pracy? Powodów jest wiele, ale główny, jak to się mówi, kiedy nie wiadomo o co chodzi, to zwykle chodzi o pieniądze. Bardzo niskie stawki.
O tym, czy brak biegłych sądowych z dziedziny medycyny sparaliżuje niebawem pracę sądów, piszemy również w najbliższej Kronice Beskidzkiej. Dokumenty w śmietniku. Bulwersująca sprawa dotycząca Karpackiej Spółdzielni Mieszkaniowej w Bielsku-Białej. Do naszej redakcji zwróciła się osoba, która na śmietniku znajdującym się notabene niedaleko siedziby spółdzielni mieszkaniowej znalazła kilkanaście podań o pracę osób, które w 2010 roku ubiegały się o pracę w Karpackiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Są to kompletne dokumenty ze zdjęciami, imiona, nazwiska, adresy, słowem dane osobowe, które absolutnie nie powinny wycieknąć, a już na pewno nie powinny znaleźć się na śmietniku. Jak tłumaczy się spółdzielnia mieszkaniowa, która twierdzi, że być może wcale te dokumenty nie wypłynęły od niej, co grozi ze strony głównego inspektora danych osobowych, a nawet czy za to może ktoś, jeżeli zostanie ustalony winny, czy może trafić do więzienia. O tym w Kronice Beskidzkiej piszemy. Osiedlowa afera, dokumenty w śmietniku. Jak zwykle w Kronice Beskidzkiej dużo sportu. No a na sporcie nie może zabraknąć Podbeskidzia, którego walką, a w zasadzie kłopotami i bojem o przeżycie, bojem o przetrwanie wielu, wielu mieszkańców naszego regionu żyje. O najbliższym meczu z Zagłębiem Lubin, no bo znowu zagramy o wszystko. Jeżeli Podbeskidzie, które jest na końcu tabeli, tego meczu nie wygra, szanse są, bo Lubin też niewysoko, no to już będzie bardzo, bardzo źle. To już będzie taka głęboka strefa spadkowa. Piszemy o tym, co na to wszystko nowy trener Sasal. Powiedzmy tylko, że Marcin Sasal ma dużo optymizmu, jak go tłumaczy, o tym można przeczytać w najnowszej Kronice Beskidzkiej. No a dla tych, którzy nie oglądali ostatniej porażki Podbeskidzia z Lechią Gdańsk, mecz w pigułce. Krótko jeszcze na koniec. Krata zniknęła, brud pozostaje. O problemach z przejściem chodnikiem wzdłuż ulicy Piłsudskiego w Bielsku-Białej. O tym, czy w Bielsku i regionie grozi bostońska zaraza. Jak głosowali nasi parlamentarzyści w sprawie zmiany ustawy antyaborcyjnej, w sprawie jej zaostrzenia. I o tym, czy do cmentarza w Kamienicy będzie można wygodnie już za 2 dni dojechać, czy nadal będzie trwał tam remont. Zapraszam Państwa jeszcze raz do lektury. Dziękuję bardzo.